Zawsze po premierze nowego sprzętu Apple'a wszyscy zadajemy sobie pytanie, dlaczego urządzenia od Apple są takie drogie. Zapraszam na odcinek.
My pleasure. My pleasure.
Jak dobrze wiecie, producentów smartfonów, laptopów, tabletów na świecie mamy bardzo dużo. Ale nie możemy Apple'a porównywać do właśnie tych innych producentów i cen sprzętu Apple'a do cen innych producentów. Dlaczego? Ponieważ Apple to nie jest producent sprzętu. Już Wam tłumaczę, o co mi chodzi. Kiedy pójdziecie do sklepu, zobaczycie półkę ze smartfonami albo z laptopami. I na cenę tego sprzętu składa się cena wszystkich podzespołów. Czyli jeżeli kupujemy sprzęt z Windowsem, no to mamy, wiadomo, bardzo niską cenę Windowsa, którego kupuje jakiś producent, na przykład Acer, oraz cenę różnych podzespołów typu karta graficzna, procesor od Intela, pamięć RAM. To wszystko jest pakowane w jakąś obudowę i sprzedawane w cenie na przykład 3000 zł. Powiecie, ekstra urządzenie, tanie, warto je kupić. Tak samo wygląda sprawa ze smartfonami na Androidzie. Cena smartfonu na Androidzie, takiego jak choćby Note czy Samsung Galaxy S10, to jest wypadkowa ceny wszystkich podzespołów takiego telefonu oraz systemu Android, który akurat jest darmowy i tak naprawdę to wszystko daje nam jakąś cenę, na przykład 3,5 tysiąca złotych. Kiedy zobaczymy cenę iPhone'a albo MacBooka, no to ona jest znacznie wyższa. I wtedy wiele osób mówi, to jest horrendalne, jak Apple nas okrada i dlaczego w ogóle te sprzęty są takie drogie. Już Wam tłumaczę. Jeżeli kupujemy iPhone'a za na przykład 3600 zł, to jest to oczywiście wypadkowa podzespołów różnych części, które zostały użyte do stworzenia danego urządzenia, ale przede wszystkim, moim zdaniem, 50% ceny to jest system, który przecież nie jest darmowy, tak jak na przykład system od Google'a, tylko ktoś go musi stworzyć, ktoś go musi przetestować, napisać kod, później przetłumaczyć na wszystkie języki i później rozwijać, tworząc nowe to wersje systemu iOS co roku, dostępne za darmo dla wszystkich użytkowników na całym świecie. W związku z tym, jeżeli Wy kupujecie iPhone'a, iPada albo MacBooka, to nie możecie postrzegać tych urządzeń tak samo jak urządzenia, które są sumą tylko i wyłącznie jakichś tam podzespołów, gdzie producent w żaden sposób nie stworzył nowego oprogramowania, nie testował niczego, nie opracował czegoś, co wyróżniałoby go na tle innych producentów komputerów albo smartfonów. Apple wszystko to musi samo stworzyć, dlatego cena urządzeń jest znacznie wyższa. W związku z tym porównywanie cen urządzeń od innych producentów z cenami Apple'a nie ma sensu. Moim zdaniem wręcz przeciwnie, to nie są drogie urządzenia, to są tanie urządzenia, jeżeli zobaczymy, ile w zamian za to otrzymujemy. I żeby jeszcze raz to podkreślić, kupując dzisiaj iPhone'a za 3600 zł, iPhone'a 11, Kupujecie urządzenie w tym momencie, a także równocześnie oprogramowanie, które będzie aktualizowane przez 5-6 lat. Czyli będziecie co roku dostawali za darmo całkowicie nowy system, jeszcze lepszy niż ubiegłoroczny, który czasami nawet przyspieszy wasze urządzenie. W związku z tym przez ten okres czasu nie będziecie ponosili żadnych, ale to żadnych dodatkowych kosztów, a będziecie mieli tak jakby najnowszy telefon. Oczywiście podzespoły będą starsze i być może pewnych funkcji nie będziecie mieli. Żeby nie być gołosłownym, zobaczcie na ten wykres. iPhone 5S dostawał aktualizację przez 6 lat. Czyli jeżeli kupiliście go w 2013 roku, to do 2019 roku tak naprawdę mieliście najnowsze oprogramowanie, które przez ostatnie lata nawet przyspieszyło tego iPhone'a. W związku z tym, jeżeli kupicie sobie za 4-5 tysięcy złotych iPhone'a 10s, iPhone'a 10, 11 albo 11 Pro, to na następne 5 lat obiecuję Wam, że będziecie mieli idealny telefon, który będzie cały czas aktualizowany i będzie działał doskonale. Tak samo jest z MacBookami. Możecie po prostu kupić ten sprzęt raz, co prawda za wyższą cenę i mieć spokój przez następnych 5 albo więcej lat. I naprawdę te urządzenia się nie starzeją. Dlatego one są droższe, ponieważ jedna firma tworzy zarówno sprzęt, jak i oprogramowanie, które później za darmo Wam udostępnia, udoskonala i dba o to, żeby ta harmonia między wszystkimi urządzeniami była cały czas zachowana. Bo to nie jest tak, że jeżeli kupicie iPhone'a, to tylko kupujecie iPhone'a. To kupujecie też dostęp do całego ekosystemu, do wszystkich systemów, które Apple oferuje. I tak naprawdę zakup urządzenia to jest później tylko i wyłącznie korzystanie z zalet tego całego oprogramowania, które Apple rozwija. I mogę Wam naprawdę wymieniać z głowy różne rozwiązania, które są niesamowite, które naprawdę sprawiają, że życie staje się prostsze. Niesamowita synchronizacja plików przy pomocy iClouda albo po prostu przesyłanie zwykłych plików przy pomocy funkcji AirDrop. Następnie Apple ID, funkcja lokalizacji urządzeń. Wszystko działa naprawdę idealnie. I tak jakby patrząc na cenę urządzenia, musicie też patrzeć na cenę tego oprogramowania, które dostajecie za darmo na lata. Dlatego właśnie urządzenia Apple'a są droższe, ponieważ Apple to nie jest producent urządzeń, a moim zdaniem to jest producent oprogramowania, które również automatycznie jest dystrybuowane tylko i wyłącznie na urządzeniach Apple'a. To jest tak naprawdę cała tajemnica ceny urządzeń Apple'a. Czy warto dopłacać do ceny urządzeń Apple'a? Oczywiście, że tak. Ja dziennie dostaję kilkadziesiąt komentarzy, prywatnych wiadomości, maili z podziękowaniem za to, że przekonałem Was moimi filmikami do zakupu tego sprzętu, który niekiedy naprawdę odmienia Wasze życie. I to jest dla mnie strasznie przyjemne i tak naprawdę strasznie się cieszę, że po prostu pomagam Wam. Powiecie, że inne urządzenia też są doskonałe. Być może tak. Być może urządzenia na Androidzie o wiele szybciej mają 10 obiektywów, może mają lepsze te podzespoły, ale zobaczcie, że tam tylko i wyłącznie płacicie za te podzespoły.
Czyli jeżeli zapłacicie za Note'a 4, 4,5 tysiąca złotych, to tylko i wyłącznie płacicie za sumę tych podzespołów. Samsung nie ma swojego oprogramowania. No a jeżeli chodzi o Androida, to tak samo. Kiedy Note dostanie najnowszego Androida, nie wiecie. Jakie będą najnowsze funkcje, też nie wiecie. Samsung nałoży Wam jakąś nakładkę na tego najnowszego Androida z jakimiś aplikacjami, których nie potrzebujecie, z jakimiś reklamami, których też nie potrzebujecie. No więc to jest właśnie cena tego, że inni producenci nie tworzą własnego oprogramowania. Co się tyczy laptopów z Windowsem. Wpisałem sobie tylko i wyłącznie nowości w Windowsie 10. Zobaczcie, gdzie trafiłem. Na oficjalną stronę Microsoftu, gdzie dowiedziałem się, że Windows 10 staje. Nie wiem, czy to jest jakiś podtekst erotyczny, niemniej jednak tak wygląda właśnie oficjalna strona Microsoftu, z której nie dowiecie się nic, ponieważ nic nie oferuje Windows 10 w tym momencie. To oprogramowanie praktycznie nie jest rozwijane. Dostaje jedną aktualizację rocznie, która nie zawiera nic. I taka jest prawda, już nie mówiąc o tym, że kupując właśnie te tańsze urządzenia z Windowsem, będziecie mieli tylko i wyłącznie same problemy z podzespołami, z aktualizacjami, z tym, że coś się dzieje niepożądanego na tym komputerze i teraz producent tych komputerów, czyli sumy tych podzespołów, zwala winę na Windowsa. Microsoft tak naprawdę zwala winę na producenta sterowników albo właśnie tych podzespołów. I tak ping-pong trwa, a wy nie macie komputera do pracy. Dlatego przestrzegam Was po prostu przed zakupem innych urządzeń. Oczywiście możecie powiedzieć, że jestem fanboyem, możecie pisać co chcecie, ale mnie to nie rusza, ponieważ wiem, że obecnie na świecie nie ma lepszych urządzeń i lepszego oprogramowania. I każdy to pisze w komentarzach, w wiadomościach. Nigdy nie spotkałem się z tym, żeby ktoś napisał mi, że posłuchałem się Ciebie i to był największy mój błąd życiowy. Tak się nigdy nie zdarzyło i mam nadzieję, że się nigdy nie zdarzy. Dlatego tworzę dla Was różne instrukcje, poradniki po to, żebyście w pełni mogli wykorzystywać potencjał tych urządzeń. Reasumując, cena urządzeń Apple'a zawsze jest droższa, ponieważ nie uwzględnia ona tylko i wyłącznie sumy podzespołów, które służyły do wyprodukowania danego produktu Apple'a. Cena urządzeń Apple'a uwzględnia również koszty wyprodukowania oprogramowania, a także koszty rozwoju tego oprogramowania, które dostajemy cały czas za darmo przez kilka lat i tego, że ono cały czas jest uaktualniane, usprawniane, ulepszane. Dlatego warto zainwestować w urządzenia Apple'a. Jeżeli nie macie tych pieniędzy jeszcze, to czekajcie, zbierajcie, a uwierzcie mi, że ta inwestycja opłaci Wam się i nie będziecie musieli wymieniać tych urządzeń przez kilka lat. Tyle ode mnie. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do polajkowania go, a także do oglądania innych moich filmów, instrukcji, no i oczywiście do zakupu urządzeń Apple'a. Pomimo że nie jestem promotorem tej firmy, ani nie mam z nią nic wspólnego. Do zobaczenia.